Międzynarodowe blue chipy na warszawskim parkiecie. czwartego listopada Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie uruchomiła nowy rynek akcji zagranicznych GlobalConnect.
Od wielu lat Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie pracuje nad poszerzeniem i ulepszeniem oferty produktowej dla uczestników rynku kapitałowego i start rynku GlobalConnect wpisuje się bardzo dobrze w tę ideę. Celem GlobalConnect jest umożliwienie inwestorom, a tutaj też w szczególności polskim inwestorom indywidualnym, umożliwienie dywersyfikacji geograficznej portfela inwestycyjnego. Będziemy w ramach rynku GlobalConnect oferować spółki z rynków europejskich, a także w drugiej kolejności z rynku amerykańskiego. Zaczynamy od pięciu spółek niemieckich, ale należy to traktować jako pierwszą transzę, kiedy rynek okrzepnie z tymi pięcioma spółkami. No, celem giełdy i naszych partnerów biznesowych jest to, aby jak najszybciej wprowadzić kolejne spółki do oferty dla naszych inwestorów. Mamy wielką nadzieję, że nasza propozycja rynku GlobalConnect spotka się z zainteresowaniem i inwestorzy zobaczą różne wartości dodane tego rynku. Przede wszystkim możliwość łatwego dostępu do rynku poprzez rachunek w biurze maklerskim, tak jak dla akcji naszych lokalnych, ten sam rachunek, poprzez ten sam kanał dostępowy do platformy transakcyjnej Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Notowania i obrót będą odbywały się w walucie polskiej, co też może być dla wielu inwestorów wartością.
Pierwszych pięć spółek, które znalazły się na rynku GlobalConnect, to największy europejski ubezpieczyciel Allianz, trzy koncerny motoryzacyjne B M W, Mercedes Benz i Volkswagen oraz spółka technologiczna Siemens. Realizacja transakcji na GlobalConnect odbywa się w analogiczny sposób jak na głównym rynku G P W i New Connect. W funkcjonowanie GlobalConnect zaangażowany jest również Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych.
Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych i K D P W C C P, czyli Izba Rozliczeniowa, pełnią w tym projekcie GlobalConnect dokładnie taką samą rolę, jaką pełnimy w rozrachowywaniu i rozliczaniu transakcji na giełdzie papierów wartościowych na rynku podstawowym i na New Connectie. Czyli robimy dokładnie to samo, co oznacza, że ten rynek jest bardzo bezpieczny, Przejrzysty, nie stanowiący w żaden sposób zagrożenia dla uczestników, czyli domów maklerskich, które działają w imieniu swoich klientów.
Do rynku GlobalConnect przyłączyło się dotąd jedenaście biur maklerskich. Pierwszym animatorem na rynku jest Santander Biuro Maklerskie, dla którego uruchomienie rynku akcji zagranicznych na G P W jest naturalnym poszerzeniem oferty.
W naszym biurze maklerskim w Santanderze od dwa tysiące trzeciego roku mamy już możliwość inwestowania na rynkach zagranicznych, dwa tysiące szesnasty automatyczne przewalutowanie. Kolejnym takim elementem oczywiście okres pandemii i bardzo duże zainteresowanie, kilkusetprocentowe wzrosty zainteresowania rynkami zagranicznymi. Oprócz tego również nasi klienci, będąc klientami dużej grupy finansowej, bankowej na świecie, z dużym zainteresowaniem i chęcią otwierają rachunki za granicami naszego kraju w naszych bankach grupy, więc szereg tych elementów spowodował, że zainteresowaliśmy ty-, tym projektem. Tutaj dodatkowa wartość dodana tego projektu polega na tym, że pojawia się oferta dla nowej grupy inwestorów, tych, którzy poza dywersyfikacją geograficzną są zainteresowani jednak inwestowaniem cały czas w polskim złotym. I GlobalConnect jest odpowiedzią na to zapotrzebowanie.
W dniu inauguracji na rynku GlobalConnect doszło do stu siedemdziesięciu dwóch transakcji. Obroty wyniosły niemal osiemdziesiąt trzy tysiące złotych.